Siema, z tej strony Fame M M A News i to jest kolejny odcinek, drugi z głosem na mój kanał Daily trzysta sześćdziesiąt pięć dni chyba, no. No i dzisiaj e, poruszymy temat sub za sub, co o, o tym sądzę i czy warto to robić, czy nie. I, bo to są tak zwane i o kupywanych subach. Znaczy to to chyba samo jest, nie? Ale poruszymy te dwa tematy dzisiaj. Więc jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale, by być na bieżąco z materiałem. A teraz zapraszam do oglądania. Moi, yy, zaczynamy. Moim zdaniem, co sądzę o sub za sub? Sub za sub to taka forma, gdzie się wymienia pomiędzy osobą subami, albo się ją promuje i tak dalej. I na przykład, nie wiem, ktoś robi, ktoś prosi cię o suba, to mu dajesz, a jak mu oddasz, to też dajesz. A po chwili odsubuje i tyle. Więc tego się w ogóle moim zdaniem nie opłaca robić. Bo to oszustwo i scam. Pierwszy, na początku douska, ale potem po kilku godzinach, minutach scam. Tak samo skupywa subami. Po co oszukiwać? Bo wolę zbierać sam niż kupywać. No może raz zdarzy się, ale więcej nie. No i ten. No nie, nie opłaca się tego robić, bo później YouTube chyba banuje lub zabiera suby i tyle. No najwyżej promo można zrobić, ale nie wiem, czy można, czy nie też. Mi się wydaje, że też można, też nie można, albo nie wiem, nie znam się na tym. Znaczy, trochę się znam, ale nie całkowicie. No i co? Mm, co mogę jeszcze powiedzieć, dodać? Mm, no i to sądzę, to tyle by było chyba z tego odcinka, czy no, to tyle sądzę na temat subów, sub za sub, subów za sub, bo kupywanie subów. Nie opłaca się w ogóle, mówię wam, kupować i tyle. Ostrzegam was tylko, ale jak ktoś chce, proszę bardzo, nie zmuszam, ani nie zachęcam, więc no, więc pozdro. No i to byśmy już kończyli, to tyle by było. Dziękuję za uwagę i niedługo widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia i hej!